Witam ponownie. Styczeń, pierwszy, 2022 rok. I mam nadzieję, że... A, uda się, bo już się wgrała mapka, dobra. Chciałem Was zabrać na singiel Wokół Ambarasu. Dla mnie to będzie taki, można powiedzieć, pierwszy raz, bo ostatnio nie przejechałem go całego, więc zobaczymy. No, dobra, jedziemy. I oczywiście, jak to zwykle na moich filmikach, na początku lekko do góry. <laughs> O, piękny korzonek. No, bez gleby. No i gdzie? Stawiam tu. Zobaczymy. Początek przyjemny. Lekko do góry, lekko do dołu. <laughs> Piach. Ale dzisiaj mokry, więc na razie bez problemu. Spóźniona zmiana biegów z mojej strony. Hop. Piach. Zobaczymy. Chyba dobrze. Psy. Nie lubię tego. <laughs> Aha. Dzień dobry. O. Wykadrowałem rękawiczką panią z ujęcia. Może nie będzie widać. Coś ty zrobił. Trzeba było ją pokazać. No ale nie można. Chyba. Gorąco. Jakieś 9-10 stopni.
Tutaj po prawo wcześniej kończył się singiel u Romana, a ja jadę prosto. Trochę w nieznane. Trochę w znane, trochę w nieznane. Zobaczymy. Lekki zjazd. No i lekko do góry. Standard. Chyba dobrze. W dół i prosto. Oho, to mogłem skoczyć. No i pytanie, chyba tu. Jak coś będzie nawi krzyczeć. Na najbliższym rondzie zawróć. No nie mam dzisiaj siły. 1 styczeń. Jakieś drzewa. Zobaczymy, czy się przejedzie. Chyba usunięte wszystko. Wokół Ambarasu. No to tam niżej w tych domach to pewnie wczoraj był niezły ambaras. Chyba tu. O, piękne to było. Wymuszone, ale piękne. No ze 20-30 centymetrów mogło tam być. Tu. Chyba. Postanowiłem tu wrócić na ten singiel, bo odkryłem, że ostatnio nie zaliczyłem zjazdu, który gdzieś już tu niedługo chyba będzie. A górka jest całkiem, całkiem parę metrów ma. Myślę, że jakieś 8, 9, 10, 400 metrów i koniec tej zabawy.
Chyba dobrze. Gdzieś tu niedługo powinien być zjazd. Fajnie. Będzie siła, kiedyś to się dokręci, to hop. No, a tutaj to 2 centymetry na korzeniu. Korzony. Lepiej uważać. <laughs> Wow. No, zmieściłbym się. Ale jadę pierwszy raz, to wybaczcie. I hop. Gdzie ten zjazd? Chyba tu. A to słabo. Centralnie się kończy w ulicy. Szkoda. A to tu pojedziemy. No i tak, gdzie my wyjechaliśmy? Aha, początek tego singla jest w okolicy ulicy Żyrardowskiej i Dynamicznej, a końcówka przy Żyrardowskiej. Zaraz wam pokażę. Żyrardowska. Może nie było widać? O. I Wałuszewska. Stamtąd zjechaliśmy. No, szału nie było, ale może być. Dobra, to jadę jeszcze zaliczyć chyba jedną z większych gór w Warszawie. Kadrujemy autko. <laughs> Nie chce mi się na komputerze. Dobra. Do zobaczenia niebawem, bo jeszcze zaliczymy jedną z większych górek w Wawie. Hej!